Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, to kolejny odcinek z Total War Warhammer. Oczywiście gramy kompanię Krasnoludów i tylko wam przypomnę, że jeśli wam podoba się ta seria, to zostawcie lajka w górę, zawsze to mi pomoże w rozwoju kanału, ale mniejsza o to, wracamy tutaj do naszej rozgrywki.
Retake the realm.
Po pierwsze puszczę turę, bo zakończyliśmy ostatnio właśnie już po sam koniec tury, więc trzeba ją później zobaczyć, co zrobi nasz wróg, i powoli będziemy zmierzać ku Karas a Karak, żeby po prostu wymienić troszeczkę armię, bo ostatnio mieliśmy bardzo ciężką bitwę, przez którą niektóre nasze jednostki po prostu poległy i musimy zakupić sobie nowe, czy po prostu wziąć z tej starej armii.
I suppose.
Zobaczymy, jak to będzie jeszcze.
Move in!
Albo nawet dwoma armiami udamy się na podbój Czarnej Grani, która ma złoto i w sumie to no, warto by było to zrobić, bo byśmy już Czarną Grań, potem by nam został tylko Karak Dron do podbicia, tylko tyle, że niestety Karak Dron jest
Summon me if you For clan honor.
w posiadaniu właśnie tej frakcji krasnoludów, z którą może kiedyś wcielimy do nas lub po prostu im to zabierzemy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Jak na razie idzie nam całkiem, całkiem chyba dobrze, no kurde, nie jestem pewien sam, ale myślę, że tak. Myślę, że tak. Dobra, więc teraz tak.
Onward!
Tutaj mamy, jak widzicie, dużo fajnych nowych jednostek, więc po prostu sobie zrobimy coś takiego.
Let us be about this.
Okej, jak byśmy tu chcieli to zamieszczać? Te jednostki, które nie są w ogóle wytrenowane na jakiś wyższy poziom, zamienimy z długobrodymi.
We march.
Myślę, że to będzie dobry pomysł. Nie, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze. Ja się jeszcze chciałem pozamieniać.
Moving.
Dobra. To ładnie wygląda. Ha, teraz tak. Na pewno bym chciał działa dołożyć tutaj. Tylko nie wiem, czy dwie, czy trzy jednostki dział. I gromowładnych bym też chciał dorzucić. Mam miejsca tylko na dwie jednostki. Więc może tak, zabierzmy jednych czy dwóch kuszników. Wrzućmy dwie jednostki gromowładnych i dwa działa. Chyba że jeszcze mściciela jednego zabierzemy i wrzucimy jeszcze jedno działo.
Unto glory for the ancestors.
I zobaczmy, jak to wygląda.
Good.
Wygląda to tak, mamy tak, trzy działa plus jednego mściciela na piątym poziomie.
Grimnir's axe thirsts.
Mamy cztery zastępy kuszników z dobrym poziomem, trzech gromowładnych, trzech długobrodych, gwardzistów i czterech tych. Dobra, wygląda to całkiem moim zdaniem pozytywnie. I myślę, że powoli będziemy mogli zmierzać ku znowu żelaznej skale. I powoli tutaj się wyleczyć.
Beards in belts.
A w międzyczasie ten...
The axe thirsts for war.
W ogóle ty masz jakieś tutaj rzeczy, które ci mogę dać? O, tu są jakieś fajne rzeczy, które mogę ci dać.
Okej, ten ma to, ale tutaj ci mógł na przykład dać młot. Karak Dras. Albo ostrze sporu. Tak w zwarciu plus 4. Talizman to tamten gościu ma tę zbroję, czyli tu bym mógł mu dać tą zbroję. Dodam mu tą zbroję. To mamy co? Prochownik. Koszt werbunku dla artylerii minus 7. Dobra. A, nie mogę mu... O, tu mogę mu dać coś. O, tu jest to z kości liszcza. Odporność na magię 25. No tak w sumie nie ma za bardzo tej magii. Nie rzucają nas chyba magią za bardzo na razie. Tu widzę, że wszystko gościu ma. No to nie jest to, jak nie ma co innego dać, to dam mu to. Dobra. To tak, tu bym chciał jeszcze zrekrutować trochę jednostek, bo i tak mam dużo przychodów, więc możemy. Zastanawiam się, których. Tu by się zdało 3 jednostki długobrodych.
Go on then.
Dobra. I teraz tak, tu widzę, że mogę... O, nareszcie zbudować na czwarty poziom to. Naszą główną tutaj siedzibę. Czy jak się to w ogóle nazywa teraz? Twierdza. Chyba twierdza, tak. Twierdza. Wielka twierdza. Tak, czyli teraz twierdzę budujemy. Dobra. O, i jak tu, o, tu też mogę coś zbudować. Tutaj na trzeci poziom, super, zbudujemy oczywiście. I tutaj tak samo to. Dobrze, kasy mamy dużo, więc jak na razie jak tylko możemy cokolwiek budować, to budujemy oczywiście. Bo czemu by nie? Dobra. I myślę, że to jest czas, żeby puścić turę. I zaraz zobaczymy, co dalej pójdzie. Okej, tu idzie jakiś chyba bohater. Albo tak, bohater, bo to nie zapewne nie jest jednostka, sztandaru nie ma. To jest kolejny. Właśnie bohatera mogliśmy jeszcze jakiegoś zrekrutować do naszej armii. No nic. No nic, nie zrobiliśmy tego, no to co możemy zrobić z tym? Nic. Po prostu i tyle. Okej, daj klanowi lojalistów, daj klanowi przeciwników. Plus 10 do stosunków dyplomatycznych w relacjach z Hunbarf. Ale oni są słabi, co nie? Wolałem swoim dać. Bo oni tu mają tylko jedną i tą. Chociaż w sumie moglibyśmy powoli pomyśleć nad tym, żeby też i tych po prostu wziąć do Konfederacji. I tyle. A, oni są wkurwieni na nas. <laughs> A, no to tam, mniejsza o to. A dobra, puśćmy turę, zobaczymy, co się stanie. A, ruszy. O, moja jednostka się sama rusza. Dobrze, że zaznaczyłem mi wcześniej. Okej, ten sobie gdzieś tu idzie. Tam ci będę myślę zrekrutowaną tą jednostkę, więc mógłbym w sumie podejść tą drugą armią i zaatakować Czarną Grań dwiema armiami. I to by było chyba bardzo, to było bardzo dobrym pomysłem, bo bym Czarną Grań zdobył. Prawdopodobnie bym zdobył ją. Mam taką nadzieję, że ją zdobył. O tak może.
Widzę, że tutaj mogę na kolejny poziom zbudować. To zbudujmy. Z chęcią, z chęcią.
To war!
I wy na razie chodźcie tutaj do żelaznej skały. A wy macie już tych długobrodych? Tak. No to teraz tak się zastanawiam. Czy zrekrutować jeszcze jakieś jednostki, czy już iść taką armią? Chyba, że jeszcze trzech gromowładnych zabrać ze sobą tutaj.
Aye, grudges will be settled.
Dobra, trzech gromowładnych jeszcze zabierzemy ze sobą. A potem już będziemy mogli atakować. Tak, tak to jest zróbmy. Tak to jest zróbmy, więc szybko tura. Ja się w ogóle sobie zastanawiam teraz, czy ja to jednak powinienem jednak może, nie wiem, jakoś bardzo tutaj mocno atakować do przodu. O co to się dzieje?
Złe wieści, panie. Dotarły do nas plotki o mrocznej potędze zbierającej się na północy. Armie chaosu ruszyły i z pewnością znowu najadą ziemię śmiertelników. Przygotuj się do obrony, gdyż ich żądza krwi sprawi, że nie oszczędzą nikogo.
Okej, ciekawe, świt chaosu. Super. No dobra. No nie wiem, prawdopodobnie nie wiem, powinien się bać, czy coś w tym stylu.
I am no fool.
Co to jest? To jest zło... Zniosły bohater. To jest kogo bohater? A, wojownicy chaosu, o! No nic.
Yes.
Chyba, żeby jeszcze bohatera zrekrutować. A tu daje się łatwo szukać. To był nam dobry. Ale utrzymanie plus 2 dla wszystkich jednostek to trochę lipa jednak. Kowal run, niedługo będziemy mogli go kupić. W sumie właśnie, kiedy można kowala run kupić? Mistrz inżynier, kowal run tutaj, jeśli zbudujemy kuźnię Gromrilu. Czyli prawdopodobnie teraz jak tutaj budujemy w Karas, Akarak twierdzę, zbudujemy sobie od razu zbrojownię, a potem po prostu kuźnię Gromrilu i będziemy mogli wtedy kowala run zatrudnić. I super. Podoba mi się to. Dobra, więc tą armią lećmy już też tam.
Let us begin.
To nic nie możemy zrobić.
Be it in belts. The High King acts.
Dobra. To sobie jeszcze poczekamy, akurat wyleczymy jednostki już na full. I lećmy z kolejną turą. Co w ogóle buduje? Siła broni dla jednostek krasnoludów z bronią ręczną. O! W sumie to dobre. Utrzymanie minus 5 dla jednostek długobrodych. Też fajne. Ład publiczny plus 2, też zajebiste.
Spaczenia chaosu chyba jeszcze nie mamy. Tutaj już... A jest, spaczenie chaosu. 2,5. U mnie w głównych też jest. Czyli powoli musimy zacząć myśleć o tym, żeby budować jakieś budynki do spaczenia chaosu. To chyba coś dawało, co nie? Tak. Kaplica zabójców. Będziemy musieli też to zbudować. Jakoś sobie damy radę. Dobra. Jak na razie tura i zaraz zobaczymy. Zobaczymy, co ci z chaosu będą robić. To też jest ważne. Jak na razie tam gościu przyszedł i sobie stoi. To strasznie dużo bohaterów mają. O ja pierdzielę.
Summon me if you dare.
W okolicy działają niszczycielskie potęgi. Siły chaosu pragną sprowadzić koniec świata. Zwalczaj je przy każdej okazji.
A, czyli ich po prostu warto rozwalać, tak? Tylko tyle, że by musiał mieć jakiegoś dobrego zabójcę. Tylko tyle, że ja nie mam zabójców, bo <laughs> co kupię jakiegoś bohatera, to mi go zabijają. To też tak trochę lipa.
For the wisdom of Valea. Throne bearers, let's march!
Dobra. Robimy wymarsz.
Throne bearers, move!
O tak, czarna grań. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby ją zaatakować. Jeśli chodzi o garnizon, ma dużo. Ale jeżeli nie ma tam bohatera, to damy radę, myślę. Zróbmy turę. Okej, on... Nie mówcie mi, że będzie mi spowalniał armię. Albo jeszcze gorzej, zabójstwo czy coś takiego. Nie, chyba nie może zabić lorda, co nie? W sumie nie wiem. On będzie spowalniał pewnie. Czy mu znikł ten gościu? Znikł mu chyba jeden bohater. Atak na oddział, krytyczna porażka. Podejmuje nieudaną próbę działania przeciw naszej armii DBB w regionie Żelazna Skóra. Po czym odnosi rany podczas próby ucieczki. Okej. Czyli w sumie to nawet wyszło nam na dobre.
To war!
Dobrze. Dobrze. Ej, czekaj, czy tunelami czasem nie przejdę tutaj szybciej jakoś? Nie.
Move! Send me to vengeance! Got then?
Dobra, ważne jest to, że nie ma tutaj nikogo. Żadnego bohatera, więc w naszym turze to zaatakujemy. To teraz jeszcze tak, o, tu mogę coś zbudować. Póki mam dużo hajsu, to trzeba to wykorzystywać. O, kopalnię żelaza, tak. A tutaj... No oczywiście to bym chciał bardzo. To by się przydało. Lot publiczny oczywiście i tak dalej. To spaczenie musimy jakoś zacząć też niszczyć. Co to jest? Arsenał. Czy arsenał mogę tylko tutaj budować?
Bo tego jeszcze nie widziałem wcześniej. Doświadczenie jednostki plus 3 dla werbowanych jednostek krasnoludzkich wojowników. Gwardzistów. Uuu. A to jest ciekawe. To jest ciekawe. W innej prowincji tego chyba nie miałem. Czyli tu też warto będzie zrobić potem jakieś różne rzeczy. Tylko czy ten arsenał mogę tylko tu zbudować? Czy też będę mógł w czarnej grani budować? W sumie nie wiem. Nie wiem, co tu zbudować w tym momencie. Zbudujmy budynek, który w razie czego możemy rozwalić, co nie? I przenieść go gdzie indziej. Jak na przykład... No ten. W razie czego będziemy mogli go zniszczyć i po prostu gdzie indziej przenieść, to nie jest jakieś kluczowe miejsce na niego. O, czemu... A, już nie mam tego, dobra. Okej, dobra, tu mamy miejsce, więc pierwsze co robimy na pewno... A nie, tu też mamy... Nie, to jest warsztat inżyniera, to jest coś innego. Dobra. Pierwsze co ja bym chciał tutaj zrobić... O kurde, to było fajne. Ale. Od dłuższego czasu miałem to robić, to... O kurde, tu jeszcze mam jakiś budyneczek. Gwardziści, żelazne zrębacze, tan. Kurde, jakie fajne jedno... Tyle mamy możliwości teraz do budowy różnych rzeczy fajnych. Co to jest w ogóle? Stawka podatkowa od publiczny. Uuu, jaka fajna. Jaka fajna. Ale nie, ja muszę mieć tutaj zbrojownię. A. Już dawno mówiłem, że zbrojownię zrobię, to i ją zrobimy. Ten budynek w ogóle byśmy mogli gdziekolwiek przenieść indziej i zbudować coś innego tutaj. To w sumie nam się przyda. Trochę wydamy tu hajsu na to wszystko, ale co zrobić? Tutaj możemy coś budować, czekajcie. Okej, tu też wybudowałem budyneczek, dobra. Jak tu jest z ładem publicznym, jest ładnie. Tu bym z chęcią tutaj przy tej trójeczce zbudował budynek ten, kaplica zabójców. Bo to mi też da zmniejszenie spaczenia wampirycznego i chaosu plus 3. To by było fajne. I to bym chciał tu zbudować. Ten budynek w ogóle bym powinien tutaj przenieść, ale no dobra, już niech będzie tak jak jest. Czyli tu muszę zebrać 10 tysięcy, tak? Tak, 10 tysięcy. Dobra. Przychody tu mi o 300 zwiększy. No to na razie nic nie będę budował. Tu jeszcze byśmy mogli to, kurde. Na razie tyle. Dobra, mamy ruch? Nie, nie mamy ruchu. Dobra, czyli tura. Ale jest dobrze, bo odblokowaliśmy kilka fajnych rzeczy, tak? Kilka fajnych budynków możemy zacząć budować. Więc jest dobrze. O, znów będzie mnie tu atakował. Żeby oby była to znów porażka. Dobra, tu jest jakaś armia większa. Ciekawe, czy to nie jest czasem ten Grimgor, tak? Uuu, to są dwie armie. Muszę na to uważać. Okej. Sukces, atak na oddział. I co wrogowie... Co to dało?
Opóźnia, aha. Krasnoludy bez klanu. Rozwój. O, super. Plus 10 rozwój. Zajebiście.
Summon me if you dare.
Opóźnił mnie, ale chyba to i tak dużo nie zrobi, bo tak czy siak dochodzę tutaj.
Forwards. Me axe thirsts Destroy them!
I teraz atakując to... Tak, są dwie armie, dobra. Mamy wielką przewagę. Nie wiem, czy mi się to opłaca w ogóle robić, wiecie, samemu. Czy po prostu z automatu tego nie polecieć. Mamy tak dużo armii, że po prostu to będzie, no szybko rozwalimy. Polecę to z automatu, wiecie. Zdecydowane zwycięstwo, no właśnie. Ledwo co strat pewnie będzie. Straty 544, no to wiadomo, tam pewnie jakieś wieżyczki były czy coś takiego, to nam troszeczkę to straciło, ale zawsze. Zyskano poziom 15, dobrze. Zajebiście, zajebiście. A moglibyśmy złupić, co by nam dało 5000 złota. Ale ja ją chcę. Ja ją chcę.
I agree.
O, błyskotka jakaś. Odporność na magię 10%, super. I ogrze ostrze, siła broni plus 8%. I krasnoludzka panna. Panna. Bez brody? Jak to tak? Przychody ze wszystkich budynków plus 9%. Region, lokalny region. Dobra, dobra, podoba mi się to wszystko.
One rug.
Dobra, teraz tak, co w Czarnej Grani możemy budować? Warsztat inżyniera, czyli co? Ten budynek, arsenał, tylko w tym, tylko w żelaznej skale możemy budować, z tego co widać. Okej, dobrze, zapamiętam to sobie. Okej. Co ja tutaj mam zbudowanego? Znaczy mogę zbudować warsztat oblężniczy i mogę zbudować komnatę sparingową. Arsenał a w żelaznej tej, daj mi co? Minus 20, koszt werbunku minus 20% dla werbowanych krasnoludzkich jednostek walczących w zwarciu. Górnicy, krasnoludcy wojownicy, gwardziści, rębacze, długobrodzi. Więc w sumie w tej prowincji warto by było mi zrobić takie właśnie tutaj budynki skupione na właśnie jednostkach walczących w zwarciu. Czyli w sumie pójść w koszary długobrodych, tutaj chociaż gwardziści też są tutaj, co nie? Gdzie są gwardziści? Nie, gwardziści są tutaj, więc ten budynek, salę przysiąg by tu warto było zrobić, tak. Więc tutaj w Czarnej Grani na pewno zrobimy budynek salę przysiąg. Salę przysiąg plus prawdopodobnie koszary. Chociaż koszary też w Karak Dron byśmy mogli zrobić, tylko tyle, że Karak Dron nie jest odblokowany i nie wiadomo, kiedy go odblokujemy. No właśnie, to jest problem. Ale damy radę. Dobra, tutaj jak na razie bym chciał zbudować... Nie no, do rozwoju to gdzie indziej zbudujemy.
Ład publiczny już budujemy. No chyba, że koszary po prostu zbudować. Tak, był koszary, potem tutaj budyneczek, ten salę przysiąg. I by było. I byśmy mieli jeszcze potem dwa miejsca. Tu jedno miejsce wykorzystamy na to, ten arsenał. Dobra, róbmy koszary. Ok, mamy 9340 złota, więc brakuje nam trochę do tego.
And let us begin.
Brakuje nam trochę do tych 10 tysięcy, tam chciałem zbudować coś w którejś prowincji. Dobra. A mamy tutaj poziom dla tego gościa. Okej. Róbmy to. Dobra, a ty... Dobij to nie na maksa to. Dobra. Takie rzeczy dropnęły mi w sumie.
For the wisdom of Valea.
Sprawdźmy sobie to jeszcze. O... Dobra, wrzućmy to mu. Dobra, masz. Okej, teraz pytanie, co kolejnego chcę zaatakować? Tu mam kopalnię czarnego żelaza. Tylko tyle, że to chyba... Którędy tu mogę przejść, po pierwsze? Tędy? W sumie prawdopodobnie podziemnymi tunelami możemy tam przejść. A tu co? Karek 8 szczytów. Tu pewnie będzie jakaś większa. Jakaś większa ekipa. A nie taka duża. Okej. Może byśmy poszli coś złupić. Złupić i teraz budynki pobudować. W sumie to nie taki zły pomysł. Szczyt urazy. Gdzie jest szczyt urazy? Pewnie gdzieś tu dalej. Chyba że pójdziemy tutaj na kopalnię i kopalnię będziemy łupić. Zawsze możemy te dwie złupić, tylko tutaj... Nie, to będzie za ciężko do podbicia. To byśmy mogli złupić.
One rug!
Dobra, tura. I zaraz się przekonamy, co zrobimy dalej. A, okej. Gość nam zupełnie zaatakuje bohatera. No wiadomo, on będzie tu chodził za nami, cały czas atakował. Tu gość idzie i ciekawe, czy to podbije do Karas. Jakby bardzo osłabili tych krasnoludów, to byłoby mi z jednej strony na rękę, bo wiecie, by byli osłabieni, łatwiej byłoby mi konfederację zrobić. I co byłoby w sumie fajne. Ale z drugiej strony oni osłabiając tych, rosną w siłę, więc to też jest złe dla mnie wtedy.
Let us begin.
I tak w sumie nie wiem co coś. Oddział sukces, właśnie.
Atak na oddział. Czyli pewnie mnie znów troszeczkę spowolnili, tak?
Time for a reckoning.
Czy mi trochę ludzi biją? Nie wiem w sumie jak to jest.
Shoulder axes, lads. We move.
What? Aye, it will better our cause.
Dobra. Nie, na razie bym chciał... Czekajcie, tak, tutaj. Mógłbym to poulepszać, ale to nie. No tu mam w ogóle ład publiczny bardzo duży. O, czekajcie, to co mi tutaj w ogóle? O. Ciekawe. Nie wiem, czy ta sala straży tu jest potrzebna. Czy nie lepiej tu było zamiast tego zbudować w filarach budyneczek ten. Plus 3, o 3 mniej wampirycznego spaczenia. To by było w sumie dobre. Moglibyśmy to zrobić. Albo mogliśmy zrobić tak, że ten budynek, pijalnię, na drugim poziomie przeniesiemy tutaj, to znaczy to zniszczymy, to zniszczymy, przeniesiemy tutaj. A tu zbudujemy po prostu wtedy tą kaplicę zabójców i potem zrobimy ją jeszcze na kolejny poziom. Co będzie jeszcze chyba lepsze. No, moglibyśmy tak zrobić. Zróbmy tak. To zniszczymy, to przeniesiemy, więc na razie to niech będzie, ale potem jak tylko się tutaj zbuduje, to wtedy to zniszczymy tutaj. Tu później byśmy mogli zrobić. Dobra, czekajcie, na razie tu bym chciał coś zobaczyć. Bo tu chciałem budować to od spaczenia, co nie? To, kaplicę zabójców bym chciał tu zbudować też. Dużo wydam, ale walić to, budujemy. Tak, może na razie nie. Dobra. Okej. Tu bym koszarę mógł zwiększyć. To mnie spoko. Okej. Technologia. Czy mamy coś tutaj od tego spaczenia? O! To jest dobre. I potem tutaj jeszcze lepsze. O, muszę o tym pomyśleć, wiecie? Ale też na przykład tu wiem, że na przykład to by było fajne. Plus 2 dla gwardzistów i plus 2 dla długobrodych. Muszę też o tym powiedzieć, bo wcześniej nie wiedziałem, o co chodzi z tym doświadczeniem, a teraz już rozumiem po prostu, że jak ich rekrutuję, to już od razu mają wyższy poziom, tak? Na przykład to było też fajne, dla kuszników i gromowładnych.
Amunicja plus 20%, tak samo, spoko. Się oszczała dla gromowładnych. Żelazne smoki. Myślę, że jak na razie zrobimy sobie ład publiczny, a potem tutaj to spaczenie teraz, bo musimy jakoś je powoli ogarnąć. A nie, to nie musimy ładu publicznego, możemy po prostu tutaj zrobić to. O, zarządzanie czci przodków modyfikuje wampirycznego spaczenia. O właśnie, czekajcie, bo tu jest jedna taka sprawa, że ja tutaj w zarządzeniu teraz mam rozwój plus 30 i produkcja towarów handlowych plus 5%, ale mogę wybrać ład publiczny i zmniejszenie spaczenia wampirycznego chaosu plus 1. Też jest w sumie spoko. Ale że tu będę zaraz budynek budował, to myślę, że możemy poczekać jeszcze chwilę. Chociaż nie, budynek zbuduję dopiero za kilka dobrych tur. Zróbmy sobie to. Dobra. A tutaj jak mamy? A, to mamy to po prostu to, dobra. To jest na spoko. Okej. Która ostatnia w tym odcinku, myślę. Okej, tam coś podbili. Ci mi pewnie od razu, no, znów atakują. Wkurwiają mnie ci bohaterowie. Chodzą tylko za nami i nas wkurwiają. Chyba że tu się przyjść do nich pobić z nimi. A tu jest jego główna armia. Okej. Atak na oddział porażka. Ale taka zwykła porażka bez jakiegoś wielkiego sukcesu, więc gość niestety nie umarł. Czekajcie, bo ja chciałem z nimi sobie pogadać. Gdzie ta dyplomacja była? Okej.
Honor to your ancestors.
Niskie, ale wyślijmy. Chyba odrzucili ofertę. Nie, to już wszystko fajnie, dobra. Okej. Tych prawdopodobnie...
You dare approach a lord of the Dawi in such a manner?
A oni mnie nie lubią w ogóle spadać. A wy?
And what can the Dawi do for you on this fine day?
Też niskie. Dobra, na razie nie będę robił tego. Okej, w takim razie co ja teraz mogę zrobić? Chciałem iść na kopalnię tutaj nawalać się z nimi. Chyba że tu pójdziemy się pobawić z nimi.
You're for all that's safe in the world.
Okej, jedna ma 16 na 20, druga ma 7 na 20. Moglibyśmy się z nimi pobić. A i tu jeszcze jest jedna, 10 na 20. O, jest Grim, jest ten główny. Pozwólmy na razie im działać. O, ale mi drzwi tam jebnęły, ja pierdzielę, sorry. Przeciąg był pewnie i coś walnęło.
The axe thirsts for war.
Dobra.
Got then. It
It is time!
Chodźmy tu, zaatakujemy sobie to, złupimy.
I cannot do that.
Złupimy, bo potrzebuję kasy. Bo tutaj, jak widzicie, dużo budynków będę budował. Na przykład tutaj 6000 teraz muszę wydać na ten. Ale chcę to wydać, tak? O, tutaj na przykład zaczniemy budować sobie ten budynek. Za dwie tury nam się zbuduje, więc teraz ten możemy zacząć wyburzać. Czekajcie, za turę. To przez turę najwyżej nam troszeczkę łatwo gdzieś się spadnie. Bo tu mówię, co innego wybudujemy. A to zróbmy to, będziemy mieć kowala run. Dobra. Tu za 3 tury się budynek zbuduje. Okej. Ej, wygląda to całkiem, całkiem pozytywnie, ale myślę, że na dzisiaj wystarczy. Powiem wam tak, chyba idzie już dobrze. Powoli zaczynam... Co się tu dzieje? Co ja zrobiłem? Co ja żem zrobił? Jak ja tylko... Coś żem zrobił, ale nie wiem, co zrobiłem. Dobra. Kulką sobie kręciłem na myszce i jak kulką kręcę, to mi się to pokazuje. W sumie spoko. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, zawsze to mi troszeczkę pomoże w rozwoju kanału i w ogóle polepszy tą serię. I oczywiście myślę, że już idzie nam całkiem, całkiem pozytywnie, ponieważ już coś tam zaczynam ogarniać tą grę, to znaczy powoli ogarniać, nie mówię, że jestem dobry czy cokolwiek, tylko powoli zaczynam ogarniać, mniej więcej czaję, co tutaj się z czym je. Więc mam nadzieję, że damy radę tutaj wszystko to podbić, co chcemy, a teraz w tym momencie się z wami żegnam i widzimy się już niedługo. Na razie, pa, see ya.